Zasadnicza część drugiego dnia. Ten pierwszy odcinek naszej przejażdżki dokładnie taki sam, jak mi się dzisiaj rano zdarzyło przebiec wśród takich malowniczych pól po drodze szutrowej jedziemy w kierunku Nałęczowa. Tam po drugiej stronie tyczki, na których uprawiany jest chmiel. Jesteśmy we wsi Rzeczyca. Dojechaliśmy tutaj takim skrótem w stosunku do tego założonego planu. O 2 kilometry się ta pętelka skróciła przez to. Na początku świetnym asfaltem, a później właściwie też świetną podbudową pod przyszły asfalt. Przynajmniej tak to wygląda, ale równo uwałowane, zaklinowane. Teraz jedziemy do Rąblowa. Być może, że będzie trochę podjazdu, bo w tym Rąblowie są wyciągi narciarskie. Podobnie jak ten najbardziej znany, tu mamy także taki wąwóz korzeniowy. No, ściany są oczywiście niższe i to jest mniej efektowne, no ale powstało zapewne na podobnej zasadzie. Mały odskok. Dojeżdżamy do ośrodka narciarskiego. Nawet to tak jest zagospodarowane, powiedziałbym, jak na tereny niegórskie, w sposób bardzo dobry. <laughs> To jest ścieżka, którą byśmy przyjechali, gdybyśmy jechali tą trasą rowerową. Rąblów, Centrum Sportów Zimowych. Nie ma krzesełka, czyli w lecie niewykorzystane, ale no nie wygląda to źle jak na taki teren wyżynny, nie? Niegórski. Ten wyciąg on tam będzie mieć z 350 metrów pewnie.
Oświetlenie, naśnieżanie.
Oświetlenie, naśnieżanie, nawet tu jakieś na tym przeciwstoku jakieś wyciągi, chociaż nie widać ich, ale są opisane, być może to są jakieś wyrwi rączki. Szykuje się mały podjazd. Jesteśmy w miejscowości Bartłomiejowice i kierujemy się w stronę Wąwolnicy. I wszyscy mnie wyprzedzają. 8%. Sanktuarium Maryjne w Wąwolnicy. Bazylika mniejsza i jeszcze na mapie CZ Kościół Świętego Wojciecha. Ale do środka nie będziemy wchodzić, bo akurat jest msza. Jedziemy przez Zarzekę, której nazwa pewnie pochodzi od tego, że jest za rzeką. W stronę Nałęczowa zostało nam jakieś 4,5 kilometra. Dopadł nas kolejny podjazd. Coś ma 40 metrów. Teraz już jest łagodniejszy niż na dole. No i po pokonaniu go spodziewamy się, że już po płaskim albo z górki zjedziemy sobie do Nałęczowa. Jechaliśmy do Nałęczowa i kierujemy się w stronę Parku Zdrojowego, który jest już bliziutko. Budynek starych łazienek. A prawdopodobnie powinny też być nowe, ale nie mam pojęcia gdzie. Przejedziemy sobie ten park. I opróżniony staw z altanką.
Mamy Park Zdrojowy bramą wschodnią. Jedziemy w kierunku Nowego Gaju. Tam jest następna atrakcja, Młyn Hipolit. Młyn Hipolit w Nowym Gaju. Nie widać koła młyńskiego. Być może jest tam gdzieś pod tym białym budyneczkiem, ale nie widać, żeby tam woda przepływała. Może jeszcze przejdę kawałek dalej. No, generalnie to raczej ruina. Okoliczności przyrody tej drogi do Wojcieszowa są bardzo ładne. Jedziemy dnem takiej dolinki. Tutaj mamy wzniesienie, jakiś taki garbek, jeden z wielu. Po drugiej stronie też dalej trochę, ale jest. No a dołem poprowadzona droga samochodowa, ale ruchu nie ma wcale. I takie kwietne łąki. Bardzo fajnie to wygląda. Miejsce jakiegoś przystankowe dla rowerzystów. No bardzo ładny teren. Podjazd do Wojcieszowa był dość długi i stromy, a na początku bardzo stromy, po płytach takich ażurowych. A teraz szukamy, o, już ją tam widać, wieża ariańska. Na razie dach. Rezygnujemy z wejścia na wieżę, bo jak się dowiedzieliśmy, punktu widokowego nie ma. Są tylko muzea, a nie ma za bardzo czasu, żeby iść do Muzeum Kowalnictwa. Także odpuścimy to sobie. Tutaj są już też pewne eksponaty kowalskie powystawiane. Krzesło takie fikuśne, żaglówkowe. Tu jest kolejne krzesło. Ale najciekawsze jest to krzesło, które znajduje się tutaj.
Takie krzesło elektryczne. Trzeba by delikwenta do prądu podłączyć. No i taki wojak. A Maciek też siedzi na krzesłach, a właściwie nie na krzesłach, tylko na ławkach, które też są dziełem kowali. Oprócz tego ta droga podjazdowa wybrukowana jest takimi płytami, jak to nazwać, które upamiętniają kowali miejscowych. I jest ich tutaj na całym tym odcinku zapewne kilkanaście. Dojeżdżamy do miejscowości Łupki. Tam widać wieżę kościoła i tam w tych Łupkach będziemy już opuszczać czerwony szlak rowerowy i pojedziemy już jak najkrótszą drogą do naszego noclegu w Hutach. A tutaj mamy takie i rzepak, i tyczki pod uprawę chmielu. Tu jest w tym rejonie dużo sadów, dużo winorośli i dużo chmielu uprawiane. Opuszczamy szlak rowerowy i jedziemy,
Kontynuuj 4 kilometry.
tak jak powiedziała ta pani, 4 kilometry już bez szlaku. Zostało nam jeszcze około 5 kilometrów. Teraz widać winnice i sady, no i oczywiście rzepak. Jak wieje w plecy, to się jedzie przyjemnie. Teren wyżyny jest pofałdowany, ale także często jest pod górkę niestety, ale też potem są zjazdy. Z tym, że czasami wiatr w dziób. Że raz tu dzisiaj byłem na porannym biegu Zofianka. Jeszcze zostało z 2 kilometry do domu. To znaczy do domu, w którym mieliśmy wynajęty nocleg. Za chwilę wjedziemy w takie pola bardzo malownicze. Później kawałek nieutwardzoną drogą i jesteśmy na miejscu. Prawdopodobnie coś koło 40 kilometrów to jest.
Kończymy zasadniczą część, pakujemy się i spadamy niestety. Jeszcze w planie pobyt, krótki spacer w Sandomierzu. Jesteśmy w Sandomierzu na parkingu. Miejsca darmowe niestety zajęte wszystkie. Parkingi płatne. Chcieli od nas 30 zł, a w końcu żeśmy zapłacili 10. Trzeba się targować przy wjeździe na taki parking, z tego by wynikało. Idziemy może najpierw coś zjeść, jacyś rycerze pilnują tej kolumny, a później pójdziemy pooglądać miasto. Zmiana warty. Katedra.
Przypadek sobie targnęłam.
Niedostępna wieża. Ulica Mariacka. A to jest dzwonnica. Dzwonnica sandomierskiej kolegiaty. Wnętrze katedry.
Cały czas już chyba czwarty raz w ten mord tam na tamtym słupek. Już chyba czwarty raz.
Zamek Królewski. Podobno może tu kiedyś jakiś król nocował. Idziemy na plac zamkowy. Jeszcze spojrzenie na katedrę. Nie wiem, czy można go obejść. Trzeba sprawdzić, ale no taki klockowaty ten zamek. No ale chyba sobie podarujemy zwiedzanie zamku jako muzeum. Idziemy popatrzeć na Wisłę. Prawdopodobnie będzie ją stąd widać. Popiersie Jana Kochanowskiego. I Wisła sobie płynie.
Fajna ta mama twoja? Fajna, tata?
Możesz już.
Te dzieci nie wiadomo kiedy.
Na rynek wracamy ulicą Zamkową. To już mniejszy ruch. Gdzieś tutaj za chwilę będą pozostałości murów obronnych, a później idziemy do bramy Opatowskiej.
Coś tam pisze, ale nie widzę.
Wracamy na rynek. No, to taka armata. O, jaka wielka zbrojownia. No oczywiście ratusz. Bardzo znany z wieżą ratuszową.
Jakaś inscenizacja się szykuje. Bez przerwy tu chodzą jakieś mieszki, a tu jest ich całe zatrzęsienie. Ulica Opatowska prowadzi do bramy Opatowskiej. Też popularne miejsce. Dochodzimy do pozostałości dawnych murów obronnych. Wiele tego nie zostało chyba. No, a tam gdzieś poniżej jeszcze była dawna synagoga. Nie wiem, czy to nie jest to, na co patrzymy.
No może, ale też nie ma informacji takiej.
Idę tam tylko na sekundę.
Jest jakaś tabliczka za tą rynną.
Dochodzimy do bramy Opatowskiej, a tu taki gościu na linie i brama.
Jeszcze kościół. Ale to idziemy teraz przez bramę, nie?
Seminarium duchowne. No i spojrzenie na tą bramę opatowską z drugiej strony. Kończymy szybkie zwiedzanie Sandomierza. Jeszcze przed nami 3,5 godziny jazdy, a jutro trzeba iść do roboty. Jest godzina 17. Więcej się nie udało obejść, ale i tak plan wycieczki i pogoda dopisała, i plan wycieczki został zrealizowany. Można powiedzieć w 100%.
Jeszcze spojrzenie na bramę Opatowską i odmeldowujemy się.